Bombowo, Kendy! No i co teraz? Rąbniemy komuś rower?
Panowie, panowie, tylko spokojnie, nie ma się co podniecać. Sprawa nie jest poważna. Ukryjemy się w tym opuszczonym domku, a ja naprawię nasz latający spodek. To kwestia kilku minut.
300 milionów dolców w miłych banknotach. Zwei Polowa przy dostarczeniu tych verfluchte Kosmiten. Und chcę też ten ich latający półmisek. Nie safieć mnie, Polok. Inaczej ciebie przeciąć na pół zum Beispiel.
Jestem zawodowcem.
Witajcie z tej strony Laska Gaming. A oto kolejny, <laughs> pierwszy epizod nowej gry, którą postanowiłem umieścić na kanale, którym już obiecałem od dłuższego czasu. Zastanawiałem się tylko, po której grze zagram w tą grę. No i akurat w To The Moon się skończyło, więc możemy z tego takiego wzruszającego, emocjonalnego klimatu przejść do krainy absurdów, debilizmu <laughs> i ogólnego ogłupienia, czyli Stupid Invaders, gra mojego dzieciństwa. Jak teraz na nią patrzę, to jako małe dziecko chyba nie zdawałem sobie sprawy, w co ja gram. <laughs> Te wszystkie odniesienia i to zobaczycie sami. Naprawdę, to jest gra z lat 90., jeżeli się nie mylę, więc grafika może być już nie taka piękna, jak wtedy nam się wydawało, no bo wtedy mieliśmy monitory o mniejszej rozdzielczości troszeczkę. Więc ta grafika może lepiej się przedstawiała, no i inne czasy były ogólnie, ale to obiecałem Stupid Invaders i będą Stupid Invaders. Zapraszam do intra.
Przyjaciele, mam wspaniałe nowiny. W końcu udało mi się naprawić nasz statek. Możemy odlatywać za 5 minut.
Nareszcie! Żygać mi się już chce od ukrywania się w tej ruderze.
Dalej, dalej, pakujcie walizki. Wracamy na naszą planetę.
O, wracamy do domu, a ja wreszcie zapiszę się do profesora Helmuta.
Jasne! Do profesora Helmuta! Nie rozumiem, skąd jeszcze biorą się takie palanty jak ty, które chcą spotkać się z tym nic nie wartym znachorem od siedmiu boleści.
Profesor Helmut jest najlepszym we wszechświecie specjalistą od zmiany płci.
Idę po telewizor.
Co tak cuchnie? W pobliżu musi być jakaś niedobra istota ludzka.
Musimy natychmiast odlecieć. Jeśli w domu jest człowiek, jesteśmy w śmiertelnym niebezpieczeństwie.
Niebezpieczeństwie nagłej śmierci.
Czemu tak mówisz?
Chłopaki, nie uwierzycie, co właśnie zobaczyłem w telewizji.
Zaraz zaczniesz umierać w strasznych cierpieniach i obiecuję ci, że uda ci się skończyć to, co zacząłeś.
Ła!
No, <laughs> trochę to intro było przydługie, ale teraz możemy w końcu zacząć rozgrywkę w Stupid Invader. Widzieliśmy początek fabularny, no trochę się widzę. No, to stara gra, ale no. Na Windows 8 w ogóle jej nie odpaliłem. I co jest...
Jestem zawodowcem, nie umkniesz mi.
O nie! I co jest ciekawe w tej grze? Że w tej grze można umrzeć. Nie wiem, czy się da się zapisać. Powinno się dać. Tu jakieś było dziwne... O, jest. Zapiszmy sobie i pokażę wam, że w tej grze da się umrzeć. Na przykład otworzymy sobie drzwi Bolokowi. <laughs> Ekran śmierci też jest nie. Z tego co pamiętam. Dobra. F3 to było chyba odczytanie. Nie! <laughs> Nie chcę. Dobra, wiem, że przegrałem. Dobra. Widzicie, spolszczenie jest oficjalne, ale takie... Ale no nie do końca. Kurde, jeszcze tę grę mam na 4 płytach CD. 4 oryginalnych płytach CD. O, to się nie zdarza już, proszę państwa. No, trochę pamiętam tej gry, no ale nie za dużo, no bo grałem w to, jak byłem mały, dobra.
Jej! Zbrojony stalą super wytrzymały papier toaletowy Gorgiusa!
Tak, <laughs> właśnie. Poczujcie to, co możecie... Co będziemy czuć przez całą grę, czyli totalny absurd, czyli to, co kochamy.
To jest kuloodporne!
Czyli <laughs> teraz wychodzi na to, że i poniedziałki, i wtorki będą absurdalne. O.
Pachnie niczym poranna rosa na poziomkowych liściach. Idealnie dla słodkiego tyłeczka Candy.
No ale Candy to facet. Dobra, jeszcze co tu możemy wziąć? Kret rurowy. Dobra.
Super! To może się przydać.
Trochę pamiętam tej gry, jak już mówiłem, więc ten początek w miarę kojarzę. Co tu trzeba zrobić? No, można się wysrać, fajnie. Super gra 10 na 10.
Uff, już nigdy nie będę jadł w barze mlecznym.
Dobra. Chyba trzeba było... Jak był inwentarz? O, jest, dobra, na spacji. Połączyć ten papiór, czyli o, z tym. I teraz wyjść przez to okno. Ta, da, da, te animacje. <laughs> Kuloodporny papier. <laughs> Fuck yeah, dobra. Wspinamy się. Choć nie możemy wyjść przez te drzwi, no bo tam czeka na nas Bolok. Ogólnie to jest gra, o, teraz się dowiedziałem, szukając o niej informacji trochę, gra na podstawie serialu. Jest serial animowany, dość też głupi strasznie. Oglądałem kilka odcinków.
Pomóżcie mi, dzieciaczki!
What the fuck. Dobra. <laughs> Kurde, tak cały czas mam uśmiech na ryju.
Pomóżcie mi, dzieciaczki!
Bo wspominają mi się czasy naprawdę dzieciństwa. Dobra, trzeba chyba z nim pogadać. Kto tam?
Kto tam?
Hej, ty tam w górze, utknąłem tu. Jestem święty Mikołaj!
<laughs> O, brzmi jakby w kominie utknęła jakaś małpa ze sraczką. <laughs>
O, to brzmi, jakby w kominie utknęła jakaś małpa ze sraczką.
O, masa.
I to gadająca małpa.
Polonizacja, znaczy voice acting jest świetny.
Panie, słyszeć, mój chłopcze, głos świętego Mikołaja we własnej osobie. Mam w worku masę prezentów, a jeśli chcesz jakiś dostać, to mnie lepiej stąd wyciągnij!
Dobra. Hej, co się tam dzieje?
Hej, co się tam dzieje?
Hał!
Tak się składa, że jestem świętym Mikołajem, który ma już 8 miesięcy opóźnienia w dostarczeniu prezentów milutkim dzieciaczkom.
<laughs> Jestem głodny, muszę się...
Ech, ale jestem głodny. Muszę iść po chipsy.
No nie, miłe dziecię, nie zostawię Mikołaja w kominie. I dzisiaj w Betlejem,
<laughs>
wesoła nowina.
Ale może wyłączymy sobie napisy, proszę państwa.
Pomóżcie mi, dzieciaczki!
Bo niepotrzebne nam są, wszystko po polsku. Z czego co <laughs> pamiętam, trzeba pana Mikołaja rozpuścić. <laughs> No bo co, rura się zatkała, no to trzeba ją przetkać.
Co to jest? Do diabła! Orzesz kuźwa, czy to też?
<laughs> Ja pierdzi. Ta gra jest genialna. Oj, ta muzyczka. Przeczyszczony komin. Nie, dobra, możemy do niego wejść. To powtarzam miliard razy, ale kocham tą grę. To jest naprawdę wielka przyjemność, żeby zagrać drugi raz. Drugi, trzeci. Nie pamiętam ile, jak byłem mały, przegrałem, ale to było dawno temu. No, stary już jestem. Dobra. Shave. Dobra. Kwas tu mamy.
O, puszka kwasu siarkowego. Pomoże nam na każdy problem.
Pogadamy z Mikołajkiem.
Dzięki, chłopcze, za uratowanie mnie i zlikwidowanie gwiazdki raz na zawsze.
Jest! Zlikwidowaliśmy gwiazdkę. To się tak zacina, ponieważ się z płyty uruchamia. Bo będziemy musieli żonglować płytami. Jak to w starych grach bywało. Dobra. Tu mamy łom. Lejek. Dobra, spróbujmy iść tutaj. Schody. Nie, ale teraz jak patrzę, kiedyś ta grafika wydawała się o wiele, no. No ale dalej, no, nie jest taka ohydna, no, nie zastarzała się aż tak, moim zdaniem. Wow, zamknięte, dobra, to nie tutaj. Aż tak się nie zestarzała, no może tutaj te piksele widać i to wszystko, no ale przeżyjemy, proszę państwa, graliśmy już tutaj w bardziej pikselowate gry, na przykład w To The Moon. Dobra. Trumna. No, chyba zamknięta. No, wstępniaczek też będzie trochę dłuższy, a później będę dawać 15-minutowe odcinki, tak jak zwykle. Co wtorek oczywiście. Tylko nagram sobie dłuższej, bo tutaj gram na innym systemie zainstalowanym niż mam. Takie przełączanie się między tym i ustawianie. W ogóle mi zajęło kilka godzin, żeby w ogóle to odpalić, ustawić wszystko, żeby to się nagrywało. Dobra, damy mu lejek, bo czemu nie? Teraz rozpuśćmy go kwasem. Z czego co pamiętam. O. What the fuck? <laughs> Teraz może nam odda klucz? Dobra, chyba będziemy mieli klucz. No. Pyszne. Dobra. Możemy się wrócić i otworzyć kłódkę. Dobra. Będę tu często sejwował, bo wiem, że tu można było dość często zginąć. Co jest dość nietypowe jak na przygodówki. Widzicie, prawie same przygodówki gram na tym kanale, no ale co ja poradzę, że ja je uwielbiam po prostu. Dobra. Ta muzyczka. Dobra. What the save. <laughs> Spasmatic Saver, dobra. Pułapka na myszy.
Ach, nie znoszę myśli o tym całym serze zjadanym przez myszy.
Co? Można było zmieniać chyba, no. Dobra, zabierzemy ją.
Przycisk. Dobra, tu gasimy światło. Co tu mamy? Dobra. Drzwiczki. What the fuck? <laughs> Nie, to Bolok.
Wiesz, jaka jest różnica między matołem a facetem jak ja? Parę genów.
What the Co to za tekst? Fuck. Zapomniałem o tym. Tak, dobra. Dobra, musimy go jakoś podest. No nie wiem, bo musimy go jakoś usidlić. No i to chyba tak się... O. Teraz pięknie. I żeby nas nie zobaczył, to zgasimy światełko. Teraz chyba się uda. O nie, to Bolok. Podobno wszystkie motywy są z tej kreskówki. Ja widziałem może 2-3 odcinki na 100. Więc... <laughs> Dobra. Żeby teraz wejść po schodach. <laughs> Włóż płytę drugą! <laughs> Widzicie? Dobra, mamy tutaj... Widzicie, to jest magia staroszkolnego grania. Mamy tutaj płytkę drugą. I zaraz sobie ją zaaplikujemy, <laughs> żeby móc grać dalej. Dobra. I za chwilę wracamy. Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało wam tak samo jak mi. Na pewno będę kontynuował tą serię, bo ta gra jest po prostu genialna. A ja się z wami żegnam. Subskrybujcie, lajkujcie, polecajcie znajomym. Jeżeli podobał ci się ten film z serii Głupki z Kosmosu, zaczekaj na następny. Ukaże się najpóźniej za tydzień, jeżeli to oglądasz w dniu premiery. Czyli w każdy wtorek. Albo zobacz inne moje filmy, które ukazują się na kanale Laska Gaming. A ja się z wami żegnam i do następnego razu.